Przygotowanie pola pod borówkę czas zacząć. Pierwszym etapem zrobienia podłoża było pozbycie się ziemi na głębokości trzydziestu centymetrów. Borówka lubi kwaśną ziemię o P H około trzy i pół do czterech i pół. Moja ziemia była więc nieodpowiednia. Z drugiej strony mogłem odpowiednio wcześniej zakwasić moją glebę, ale w sumie i tak nie wydaje mi się, żeby struktura mojej gleby pasowała borówkom. Tutaj warto wspomnieć, że ważne, żeby miejsce, które robimy dla borówki, było na stanowisku słonecznym i tak jest u mnie w dużej części. Borówki najlepiej rosną właśnie na stanowisku słonecznym. Drugi etap to zapełnienie dołków torfem. Borówka ma płytki system korzeniowy, powinno wystarczyć trzydzieści centymetrów. No lepiej by było, gdyby było czterdzieści centymetrów, ale już nie miałem tyle pieniędzy. Razem zakupiłem pięćdziesiąt worków torfu litewskiego. Każdy worek miał dwieście pięćdziesiąt litrów, co dało w sumie dwanaście i pół tysiąca litrów sprasowanego torfu. Pole pod borówkę to około trzydzieści trzy do trzydziestu czterech metry kwadratowe, co dało między trzysta sześćdziesiąt siedem a trzysta siedemdziesiąt osiem litrów na metr kwadratowy. Litrów tego torfu oczywiście. Podobno torf litewski jest jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym torfem. Przy okazji rozwalenie tego sprasowanego torfu nie jest takie trudne. Trzeci etap. Wysypanie kory na torf. Najlepiej by było dać przekompostowaną korę, wtedy szybko by polepszyła jakość podłoża. Przekompostowana kora jest jednak droga, a ja wcześniej jej nie przekompostowałem. Zakupiłem najtańszą korę w workach, która nie jest najlepszej jakości, co akurat w moim przypadku jest według mnie dobrą wiadomością. Teraz coś bardzo ważnego. Kora w czasie kompostowania pobiera z gleby azot. I tu ważne, żeby dać jakiś nawóz azotowy, który właśnie wprowadzi więcej azotu do gleby. Tu mamy czwarty etap. Dałem na pole piętnaście kilogramów mocznika. Właśnie ze względu na ten azot. Do tego dałem siedem kilogramów nawozu Naturen, którego szczerze mówiąc wcześniej nie stosowałem, więc nie jestem w stanie Wam go polecić. Piąty etap. Zmieszanie wszystkiego i wyrównanie. Starałem się zrobić to w miarę dokładnie.
Etap szósty to danie jeszcze dwa i pół kilograma mocznika i dodatkowo dwa i pół kilograma siarczanu potasu. Ostatni etap, zmieszanie tego mocznika i siarczanu potasu tylko z wierzchnią warstwą podłoża. Podsumowując, wielkość pola około dwadzieścia jeden metrów długości i metr sześćdziesiąt szerokości. Pozbyłem się ziemi na głębokości około trzydziestu centymetrów. Dałem na to miejsce dwanaście i pół tysiąca litrów sprasowanego kwaśnego torfu. Na torf dałem trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt litrów kory. Na korę piętnaście kilogramów mocznika i siedem kilogramów nawozu Naturen. Wszystko dokładnie zmieszałem. Na to dałem dwa i pół kilograma siarczanu potasu i dwa i pół kilograma mocznika. Zmieszałem to tylko z wierzchnią warstwą podłoża. Teraz zostawiam to podłoże na kilka miesięcy i wiosną będę sadził borówki. Może powinienem zostawić to podłoże na dłużej, aby lepiej się przerobiło, no ale nie chce mi się tyle czekać. Przygotowanie pola pod borówkę uważam za zakończone. Kilka dni temu dałem tutaj nawóz organiczny do borówek. Przekopałem całą tutaj, cały ten torf z korą. No i teraz będę właśnie kładł agrotkaninnę. A ściółkowanie roślin według mnie jest bardzo ważną czynnością. Po pierwsze, jest lepsza wilgotność podłoża. Po drugie, nie rosną chwasty, przynajmniej w większości przypadków. A po trzecie, roślinom jest cieplej. Nawet jeśli tym roślinom nie byłoby cieplej, by była wilgotność taka sama, to dla mnie bardzo ważny czynnik jest ten, że nie rosną chwasty. W najbliższym czasie najważniejsze są następujące czynności. Po pierwsze, rozłożenie agrotkaniny. Po drugie, posadzenie rośliny. Po trzecie, podlanie jej po posadzeniu. Po czwarte, rozłożenie na tą agrotkaninę kory. Na początku y, agrotkanina. Jest też agrowłóknina i na początku chciałem dać agrowłókninę pod borówkę, jednak została mi agrotkanina, więc nie będę wydawał kasy nie, niepotrzebnie, więc y, będę kładł agrotkaninę. Kładłem agrotkaninę na tych szpilkach, a tam jest torf i ten torf jest y, lekki, więc tą agrotkaninę mi wywiało. Już kładłem jak właśnie był wiatr, więc już widziałem, trochę położyłem, już zdecydowałem, że trzeba kupić coś innego. A więc zakupiłem sobie pręty, które mają około pół metra długości. Mój torf jest na głębokości około trzydziestu kilku centymetrów, a więc to one się wbiły tak do ziemi, więc to jest już w miarę stabilnie. Wygląda to tak.
Mam odmiany Toro, Blue Crop, Chandler i Bonus. Toro to odmiana średnio wczesna, bardzo duże owoce. Blue Crop dla mnie odmiana, która musiała być u mnie. Ta bardzo dobra i też popularna borówka jest średnio wczesna i ma spore owoce. Chandler, bardzo duże owoce, tutaj dojrzewanie jest nierównomierne, co akurat dla mnie jest plusem, bo dłużej są zbiory. Bonus, odmiana średnio wczesna o bardzo dużych owocach. Najwcześniej powinna zacząć owocować odmiana Toro, później Bonus i Blue Crop, a jeszcze trochę później Chandler, chociaż tutaj jest różnie. Są różne tabele i ja tutaj nie znam się aż tak bardzo. Zobaczymy, jak to będzie. Sadzenie borówki. Trochę przed posadzeniem podlewam każdą sadzonkę. U mnie to było z pół godziny przed rozpoczęciem sadzenia, bo już nie mogłem dłużej czekać. Później robię dół trochę głębszy i szerszy. Gdy sadzę różne rośliny, to staram się właśnie spulchniać dół, aby korzeń mógł się łatwiej rozwinąć. Tutaj raz, że podłoże jest lekkie, a dwa, że przekopałem pole niedawno, więc jest ok. Sam korzeń trochę uszkadzam. O dziwo ten zabieg powinien sprawić, że po posadzeniu korzeń lepiej się rozwinie. Sadzę borówkę minimalnie głębiej niż rosła w gruncie. Po samym posadzeniu oczywiście podlewam roślinę, no i warto przez jakiś czas podlewać te borówki w miarę regularnie. Jeszcze tutaj powiem coś o wyborze sadzonek. Jeśli jesteś zwykłym ogrodnikiem i kupujesz niewielką ilość sztuk, no to wydaj te kilka złotych więcej na lepszą sadzonkę. Najlepsze według mnie są te sadzonki w pojemnikach. No ale tutaj też uważajcie i wyciągnijcie roślinę z doniczki. Powiem przykład z jednego sklepu, no akurat nie przykład innej rośliny, konkretnie tui. Była to tuja dosyć spora, bo miała tak prawie półtora metra. Ładnie ona wyglądała, no ale tutaj już jedna sprawa, bo doniczka była stosunkowo mała. Wyciągnąłem roślinę z doniczki, a tam był korzeń rozwinięty w jednej trzeciej w doniczce, a reszta w tej doniczce to po, to po prostu była ziemia. Nie kupiłbym takiej rośliny nigdy. Owszem, są rośliny kopane, no ale to yy, muszą być one z dosyć sporą bryłą korzeniową, no a nie z taką malutką. Także uważajcie przy zakupie. No a tutaj jeszcze skupimy się, ile roślin potrzeba, aby borówka dobrze owocowała. Według mnie przynajmniej dwie. Gdy mamy jedną roślinę, no to też jakieś owoce powinny być, ale będzie ich mniej. Dlatego przynajmniej dwie, lepsze zapylanie. Jak gdybym miał wybrać dwie, to bym, przy, to bym wybrał dwie inne odmiany. Borówka potrzebuje bardzo kwaśnej gleby. Przygotowanie podłoża jest według mnie bardzo ważne. Jeśli tego nie zrobimy, no to nasza roślina będzie się źle rozwijała. Wróćmy do jesieni. Na jesień przygotowałem mieszankę torfu kwaśnego z korą i kilkoma nawozami. Wiosną tego roku dałem nawóz organiczny do borówek, wszystko przekopałem i położyłem agrotkaninę. Jako że obecnie w kwietniu jest dosyć mało deszczu, to kilka razy podlałem moje pole, zanim właśnie y, posadziłem borówki. Jeszcze jeśli chodzi o podłoże, to tu na spokojnie możecie przygotować je teraz. Na rynku są też dostępne gotowe podłoża do borówek.
Borówka amerykańska ma korzeń płytko. Starczy tego podłoża dać na głębokość około trochę ponad trzydzieści centymetrów, a tak to korzeń idzie na szerokość. Według mnie minimalna ilość podłoża dla jednej rośliny to pięćdziesiąt litrów. To znaczy przy mniejszej ilości też coś będzie rosło, no ale lepiej już przygotować pole w miarę porządne, w szczególności gdy chodzi o roślinę kwaśnolubną. W uprawie borówki, jak zresztą też innych roślin, oprócz podłoża ważnym jest odpowiedni wybór stanowiska, rozstaw, posadzenie i późniejsza odpowiednia pielęgnacja. Stanowisko dla borówki amerykańskiej powinno być słoneczne. Owszem, na półcieniu też coś urośnie, no ale będą mniejsze zbiory. Stanowisko słoneczne jest najlepsze. Rozstaw. Stosowane są różne rozstawy. Jedni sadzą co półtora metra, inni co metr. Ja właśnie sadzę co jeden metr. Wydaje mi się, że najmniejszym rozstawem jest co zero przecinek osiem metra. Czerwienienie liści może być spowodowane tym, że korzeń został uszkodzony, a ja przy posadzeniu uszkodziłem właśnie korzenie. I tak się działo. Czerwieniały listki, jednak teraz jest już w miarę ok. Borówki zaczynają powracać do, do dobrego stanu, zaczynają rosnąć, zaczynają nawet już kwitnąć. Tak wyglądają moje boróweczki. Podlewane są stale, mniej więcej raz na dzień. Na początku były nawet dwa razy na dzień podlewane. Teraz to jest raz. No też jak pada deszcz, to też nie, pod, nie, nie podlewam wcale. Tak wyglądają moje borówki. Przejdźmy się po całym polu. Tak jak powiedziałem, podlewam je systematycznie. Dałem też jeden oprysk ekologiczny na grzyba. No i tak to wygląda. No a tutaj mamy jajka, oczywiście też trzeba ich się pozbyć. Sprawdźcie też rośliny, na których wam nie zależy, bo gąsienice też tam są. Spójrzcie sobie, tutaj mamy. I po prostu no, na dobrą sprawę to by trzeba było przejrzeć cały ogród. I sąsiedzi też by musieli przejrzeć, bo to nie tylko u mnie jest. Jeśli to się będzie rozmnażało, to to jest bardzo duży problem w naszych uprawach.
Jestem na trzeciej borówce, ale znalazłem naprawdę już dosyć sporo, więc jakbym w porę nie zareagował, no to bym miał po borówkach. Dlatego ważne jest systematyczne sprawdzanie, czy coś nie dolega naszym roślinom. W szczególności możemy wykryć właśnie szkodniki, bo w sporej części widać je gołym okiem, czy to właśnie gąsienice, mszyce i, i nie tylko. Spoglądajcie na swoje rośliny, bo już widziałem w kilku miejscach odległych od siebie o no, kilka kilometrów, że te gąsienice atakują. Praktycznie w całej Polsce pada, u niektórych od kilku dni, a nawet u niektórych od ponad tygodnia. Jest to więc czas połączony z tym, że jest w miarę ciepło, na choroby i szkodniki. Jeśli chodzi o te borówki, to zrobiły bardzo duży przyrost. Zresztą to, co widać, według mnie są o wiele większe, zresztą porównajcie sobie z filmikiem z posadzenia. Ale jest taki problem, że jest taki problem, którego Wam zaraz pokażę na najbardziej zarażonej roślinie. Prysnąłem na grzyba i na tych nowych przyrostach tego nie widać. To były dwie najbardziej zarażone rośliny. Miałem złe przeczucia co do tego, ale na szczęście borówki rosną w miarę dobrze już. I tak, niektóre sztuki owocują dosyć fajnie, niektóre w małych ilościach. Mamy na przykład. Zwróćcie uwagę na to, że to jest pierwszy rok, więc to nie jest jakieś super owocowanie w pierwszym roku. O, tutaj to dosyć ładnie wygląda. I tak, mam cztery odmiany borówki posadzone, także mam, ogólnie mam dwadzieścia dwie i tak, jedna, druga, trzecia, czwarta, jedna, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. Do tej pory raz nawoziłem borówki, a tak to sobie rosną na wcześniej przygotowywanym polu. Teoretycznie powinno się obrywać kwiaty borówki amerykańskiej w pierwszym roku uprawy, tak żeby ta roślina poszła w korzeń, w liście, w pędy, a nie w produkcję owoców. Ten zabieg powinien wpłynąć na to, że ten krzak w kolejnych latach będzie bardziej rozrośnięty i też na to, że będzie tych owoców więcej w kolejnych latach. Tak by wyglądał zbiór z jednego krzaka w pierwszym roku uprawy. Akurat wybrałem krzak, który miał w miarę tych owoców sporo. Tak wyglądały borówki dwa i pół miesiąca temu. A tak wyglądają teraz. Piękne przyrosty, dosyć spore. Bardzo ładne krzaki, przynajmniej dla mnie. A teraz pokażę Wam bardzo duży owoc, który już, bo ja już sobie tam troszkę jem, bo niektóre już dojrzewają. Spójrzcie sobie, jaki bardzo duży owoc. Jakby co, jest to odmiana Chandler.
Mogłem jeszcze z dzień, dwa poczekać ze zbiorem, ale bardzo dobry smak i tak. Jeśli chodzi o zbiory, to z jednego krzaka najwięcej zebrałem ponad pięćdziesiąt owoców, co jak na pierwszy rok jest naprawdę dobrym wynikiem. Tutaj mamy na przykład następne. To już jest, to już ma owoce mniejsze, a jest to odmiana Blue Crop. Smak też naprawdę dobry. Powiem Wam tak, jestem w pierwszym roku uprawy bardzo zadowolony z moich borówek. Zobaczymy, co będzie w następnych latach, bo no niektóre osoby pisały, że yy, tak jak przygotowałem sobie pole, to będzie średnio w drugim, trzecim już roku. No niektórzy też pisali, że będzie w pierwszym kiepsko, a jak widać jest bardzo dobrze. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Yy, jeszcze będę musiał dać nawóz zakwaszający glebę, bo... O, tutaj jeszcze jest owoc, bo nawoziłem yy, do tej pory... Yy, Przygotowałem sobie właśnie glebę wcześniej i nawoziłem jedynie, z tego co pamiętam, o ile dobrze teraz mówię, florowitem uniwersalnym. A tak to niczym więcej jeszcze w tym roku nie nawoziłem. W ciągu tych ponad dwóch miesięcy zmagałem się już z kilkoma problemami. Na szczęście na ten moment te problemy pokonałem. No a tutaj już podbieramy sobie boróweczki. Tak przedstawiają się owoce trzech krzaków. Pierwsze Blue Crop, drugie Toro, trzecie Chandler. Największe owoce są u Chandlera, zresztą to widać. Tutaj największy Toro dla porównania i największy owoc Blue Cropa. Widać więc wielkościowo, że naprawdę jest różnica. Jeśli chodzi o zbiory, to największe zbiory miał Blue Crop, jednak nie mam dużego porównania, bo miałem tylko osiem krzaków, z których zebrałem owoce. Cztery krzaki były na stanowisku słonecznym, a cztery na takim, gdzie tego słońca było trochę mniej. Ogólnie to najbardziej jestem zadowolony z odmiany Chandler, mimo tego, że miała mniej owoców niż odmiana Blue Crop, no ale naprawdę te owoce były, były bardzo duże. Dobrze spisała się też odmiana Blue Crop, która szczególnie dobrze zaowocowała na stanowisku słonecznym, na półcienistym już nie było tak fajnie. Borówka. Nie spodziewałem się, że tak dobrze mi wyjdzie uprawa. Spodziewałem się, że krzaki trochę urosną, no ale że nie będzie tak łatwo jak jest. No owszem, problemy na początku były dosyć spore, ale później wszystko szło po mojej myśli aż do teraz. Zaraz Wam pokażę. Swoją drogą wzrost borówki przekroczył moje całkowite oczekiwania, nawet nie liczyłem na takie krzaki. Owoc borówki o tej porze przy słońcu i dużych upałach smakuje znakomicie. Na taki smak warto było posadzić borówki. Idę, idę, a tu jedno wolne miejsce.
Borówka po prostu ginęła. Początkowo wyciąłem chore pędy, ale nic to nie dało i w szybkim tempie krzak stał się taki, jaki widzieliście na zdjęciu. Podjąłem decyzję nie ratowania chemicznego, a wyciągnięcia tego krzaka. Swoją drogą korzeń ładnie się rozrósł przez te ponad trzy miesiące. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku przygotowałem sobie podłoże do uprawy borówki amerykańskiej. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku posadziłem dwadzieścia dwie borówki. Jeszcze czeka mnie cięcie, bo tak, będę ciął borówki już w przyszłym roku. Będę ciął między innymi słabe pędy. W uprawie borówki przez ten dosyć krótki okres miałem kilka problemów. Jedne były błahe, inne poważniejsze. Zacznijmy od agrotkaniny. Tutaj mały problem, ale warto o tym wspomnieć. Ja podłoże zrobiłem po całości i z racji tego, że torf jest lekki, to zwykłe szpilki nie wystarczały, po prostu nie trzymały tej agrotkaniny. Musiałem użyć dłuższych szpilek, prętów. Czerwienienie liści po posadzeniu. Dla niektórych dziwne, nie wiadomo, natomiast ja o tym, jak dobrze pamiętam, mówiłem jeszcze przed posadzeniem. Przy samym sadzeniu specjalnie uszkodziłem korzenie i właśnie przez to liście czerwieniały. Kolor zmienił się na zielony w dosyć krótkim czasie. Jest szkodnik, który w dosyć krótkim czasie potrafi zjeść liście wielu roślin. Takim szkodnikiem jest gąsienica. Niestety gąsienice zaatakowały mi borówki, ale szybka reakcja sprawiła, że problem okazał się niezbyt poważny. Warto szybko reagować na choroby czy też szkodniki roślin, ponieważ im dłużej czasu to trwa, tym większe uszkodzenie jest na roślinie, a w niektórych przypadkach nawet może być całkowite zniszczenie rośliny. Gąsienicę da się zwalczyć nawet ręcznie. Wiadomo, trzeba poświęcić sporo czasu, ale jeśli tych roślin jest niewiele, to według mnie warto. Na borówkach pojawiły się choroby grzybowe. Na początek na liściach pojawiły się plamy takie brązowe, czerwone. Według mnie to była choroba i opryskałem rośliny środkiem grzybobójczym. Na nowych liściach plamek już nie było. W późniejszym okresie uprawa borówki szła już bez przeszkód. Zresztą yy, samą uprawę borówki oceniam na świetną.
Krzaki bardzo dobrze urosły, ale jedna borówka po prostu ginęła, pędy po prostu zamierały. Z obawy przed tym, że choroba przejdzie na inne krzaki, podjąłem decyzję, że poświęcę jedną borówkę i usunąłem ją całkowicie. Wydaje się, że była to bardzo dobra decyzja i jestem zadowolony z tego, jak dalej rosną borówki. Pomimo tego, że w uprawie borówki było kilka problemów, to uważam, że rozpoczęcie uprawy było bardzo dobrą decyzją. Polecam każdemu uprawę borówki. Liście borówki mogą czerwienieć z różnych przyczyn. Jesienią z reguły czerwienieją, bo po prostu tak borówki czerwienieją jesienią. Nie jest to nic złego, tak po prostu się dzieje. Nie jest powiedziane, że liście krzaków zaczną się robić czerwone w jednym momencie. Także tutaj bez nerwów, z reguły nic się złego z, z krzakami borówki teraz nie dzieje. Pozdrawiam. Worki kory przeniesione z samochodu, a więc zaczynajmy. Podłoże przed posadzeniem borówek wyściółkowałem agrotkaniną. Przyszedł czas na dokończenie planu i dołożenie kory sosnowej. Kora sprawi, że podłoże będzie mniej wysychało, roślinom będzie cieplej i nie będą rosły chwasty. Mam już agrotkaninę, więc jest to taka podwójna ochrona. Kora rozkłada się po jakimś czasie i trochę zakwasza glebę. Około rok temu zmieszałem kiepskiej jakości korę z torfem. Wtedy użyłem kiepskiej, już takiej trochę rozkładającej się kory, aby stosunkowo szybko ona się rozłożyła. Dało to, myślę, pozytywny efekt i w połączeniu z nawozem i podlewaniem krzaki borówki rozrosły się bardzo, jak na oczywiście krzaki, które posadziłem wiosną tego roku. Teraz używam kory w moim przekonaniu bardzo dobrej, która nie rozłoży się tak szybko. Kora gruba, warstwa kory jaką daje to jeden worek osiemdziesiąt litrów na metr kwadratowy. Na połowie mojego pola jest kora, po resztę będę musiał jechać znowu do centrum ogrodniczego, a teraz jeszcze jak wysypałem, no to trzeba dać, żeby tak mniej więcej była ta kora rozłożona równomiernie. Pierwsza połowa zrobiona. I tak, jeśli na przykład tu jest troszeczkę więcej, tu jest troszeczkę mniej, to jest mały problem i nie należy się tym przejmować. Jeszcze będę tutaj dosypywał kory w miejscach, gdzie, gdzie zostały te borówki posadzone. Druga sprawa, śnieg. Na śnieg daję korę, ale tutaj jest według mnie żaden problem, ponieważ śnieg wcale nie zaszkodzi. Patrząc ogólnie, to śnieg jest bardzo dobrym zjawiskiem, ponieważ tworzy warstwę cieplną. Na większości pola mam korę grubą, a w szparki te w środek wsypuję korę średnią. Sypię dwie, trzy garście, tak żeby to wszystko w miarę fajnie zakryć. Powoli zaczyna się już robić ciemno, no ale zdążyłem. Zużyłem trzydzieści dwa worki kory y, grubej, osiemdziesiąt litrów i cztery worki kory średniej. Trzy worki kory średniej były zas-, y, zastąpiłem nimi właśnie korę grubą, bo już tej kory grubej brakło. Natomiast jeden worek średniej kory został zużyty na przysypanie właśnie tych, tego miejsca, gdzie zostały te borówki posadzone. Jeśli chodzi o śnieg, to jest to dobrą informacją, ponieważ śnieg to też jest warstwa ciepła. Jak widać, a przynajmniej jak ja to widzę, ten krzak przygotował się dobrze do zimy. Pędy są bardzo ładne. Nie widać jakichś podmarzniętych. Tutaj to trzeba będzie obciąć i tak dalej. Będę jeszcze ciął wiosną słabe pędy. Chyba tego na przykład się pozbędę. No i tych. Tak wygląda całe moje pole borówkowe.